No dobra, wiem, no dobra, zaczynamy. O nie, żeby tylko A B mnie nie zabił.
No czemu miałbym cię zabić? O co ci chodzi?
Już chciałem głosować na Ebiego, ale jeszcze nie teraz.
Ja chciałem zagłosować na
No, ja zagłosuję i teraz.
A nie, poczekaj, zapomniałem, że to się głosuje na wybory tego, yy, przywódcy. A nie, to Karigoda musi być przywódcą.
Karigoda dobrze rozpracował ostatnią
No, Karigoda rozpracował poprzednią rundę, więc musi być przywódcą.
Ludzi.
Jak odgłosować Ebiego? Pomocy!
No padnę cię kiełbasi.
Dobra, głosujcie, kama, na co czekacie?
Na Karigodę.
Dobra, głosuję na Bamka.
Okej, dzięki.
O nie, A B jest moderatorem! O nie.
No to co, wiecie co robić.
Ale losowo sprzyja pewnie.
Nie, no proszę.
Teraz A B, teraz A B będzie miał taką wyższą władzę. Dobra, jesteśmy policjantem, policjant, z, musimy powstrzymać A B'ego przed złowrogim działaniem.
Nie rób mi krzywdy, proszę.
Medyku, musisz mi pomóc, bo na pewno ktoś będzie chciał mnie zabić. To jest pewniejsze niż, niż dzisiejszy wschód słońca, na pewno, no.
No Wschodu.
niestety nie dziś.
O nie.
O, <laughs> ha, ha, ha. It's a prank! Dobra, go wystraszyłem. Więc A B nic nie zrobi tej nocy. Ciekawe kim był. Nie wiadomo. Dobra, zobaczymy dalej, co się wydarzy. Na razie nikt do mnie jeszcze nie przyszedł. Leci czas.
Coś ma animację.
O, czekajcie, mam takie, takie pytanie. Jeśli coś zrobiłem i po prawej stronie mam X, to znaczy, że się to nie wydarzyło? W sensie, że...
Tak, tak.
Jeśli masz X, to...
Moderatora!
Ja cię kręcę, obserwatora ktoś załatwił.
Nie,
Dobra,
no nieźle, ale się teraz A B'ego tak zabijać, mojego sąsiada?
Twojego sąsiada? Co ja mam powiedzieć?
No właśnie, i sąsiada Lisa, nieładnie tak zabijać go.
No.
No, no nie wiem, czy może...
Taki miły, zawsze dzień dobry
wie?
No dobra, chyba nie ma żadnych dowodów, to co, idziemy spać?
No.
<laughs> No nic, no próbowaliśmy, no.
Każdy się starał.
No każdy się starał, no.
W sumie nikt taki nie zmarł.
Zginął, No zginął w tajemniczych okolicznościach, no nie wiadomo co się wydarzyło.
tak
No trudno, no.
Teraz niebezpiecznie z klejmowaniem.
A to może covida miał, może miał covida po prostu.
No nie wiadomo, że właśnie wirus, co nie, czy coś.
No może tak,
Nie wiadomo jak to wyszło. Dobra, powstrzymamy teraz tego Gorniego przed wyjściem. Może Gorni coś knuje, co nie? Nie wiadomo w sumie. On był obserwatorem, więc tak jakby obserwator co robi obserwator, zaczaja się przy zamku wybranej osoby i pokazuje, kto odwiedził tę osobę. Tą osobę, kto odwiedził. O, to, to jest jednak spoko. Gorniego. O proszę, Gorni. Gorni jest taki, że mógłby go zako- zawalić, za załatwić, co nie? O, udane, czyli Gorni mógł pójść na mord, co nie? O, generalnie. Tak sobie kminie po prostu. Jego poświęcenie pójdzie na marne, oj nie.
O kurde, co się dzieje? Przecież ja nie zabijam.
A ja, ja mam fajną informację ogólnie.
Ja też mam informację nieciekawą.
Są role w nocy, ciekawe.
A ja mam bardzo dość ciekawą.
O kurwa, dwie osoby zginęły!
No, jestem szalony. Je, no, ja jestem szalony, chciałem, da, polazłem z apteczką do Karigody i nic się nie stało, więc no.
Nie, tylko nie lekarz!
Kto jest szalony?
<laughs> Ale ciekawa informacja kiełbasi.
Bo czekaj, kto powiedział to? Mandy to powiedział?
Nie, kto to powiedział właśnie, że szalony?
Czekaj, co?
Nie.
Kto to powiedział?
Bro. Dobra, powiem tak.
Brok?
Dobra, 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 dobra.
Brok, ty jesteś szalony?
E, Lisu, e, Lisu, co robiłeś tej nocy?
Na pewno nie jesteś szalony.
E, dzisiaj szedłem do Gorniego, ale mnie zatrzymał trap.
Tak? Tak?
No.
Trap cię zatrzymał?
A mi się... A ja dobrze... A ja widziałem na moich kam kamerach dronowskich, że byłeś u Karigody i on teraz nie żyje.
O kurde!
Nie, nie byłem.
Byłeś.
Czy ty, Liso, byłeś u Karigody?
Nie, no to albo jesteś szalony, albo... Albo to nie ja.
No nie wiem. A to dobra, ja w sumie mogę to potwierdzić. Bladii, ty robiłeś coś pierwszej nocy?
O
Albo ktoś
Bro, poczekaj, ty mówisz, że jesteś
kurde, byczku, ile
cię odwiedził?
szalony, a coś widziałeś.
rzeczy robiłem. No.
Robiłeś coś, Bladii, czy nie?
Tak, robiłem, ale w sumie... W sumie to niewiele mi to dało ogólnie.
Pierwszej nocy.
Tak, tak, robiłem, ale niewiele mi to dało
Pierwszej nocy mi chodzi.
Ale co robiłeś?
ogólnie. No poszedłem i tak, nie mogę powiedzieć, co robiłem, ale poszedłem i powiedziałem: ej ty!
Poszedłem i zrobiłem.
No. Nie, nie, ja jestem dobry akurat.
Powiem tak, Bladii, nie pomagasz, nie pomagasz.
No nie wiem, no mówię.
No bo nie chcę, nie chcę tego, nie chcę claimować roli, dlatego.
Ja widziałem, ja widziałem, że, że Lisu był u Karigody i Karigoda nie żyje.
Bro, a jaka jest twoja rola?
W związku z tym ci... Moja? No nie mogę ci powiedzieć, ale jeżeli widziałem, to
A to
A kto powiedział, że jest szalony?
możesz też...
może to ty to zrobiłeś.
To też, to też możesz się ogarnąć, jaką, jaką rolę.
I zganiasz.
No, obserwuję.
Ale powiem tak, skoro ja poszedłem do Gorniego i nie mogłem nic zrobić, bo dostałem trapa, to dwie osoby kliknęły na Gorniego, w sensie...
Czekaj.
Tak? To dobrze, Lisu, jeżeli jesteś oskarżony, no to może zdradź nam rolę.
No.
Co chciałeś robić u Gorniego?
Jestem obserwatorem.
Gorni, Gorni?
Obserwatorem.
Mhm.
Jak zginął obserwator.
No to
A, a, co, a co robiłeś w pierwszej rundzie?
No.
może jest double.
A co robiłeś, Lisu, a co robiłeś w pierwszej rundzie?
O.
W pierwszej nic nie robiłem.
No właśnie, poszedł spać.
Tak? W domu zostałeś?
No. Spać poszedł.
Co?
A co, no to, no, to musiałeś coś robić.
Nie, nie musisz, możesz dać skipa.
No właśnie.
Tak? I siedziałeś tego w domu po prostu?
Może poszedł spać, no daj mu spokój, czemu dokuczasz?
No. No ale to jest normalne przecież. No jakby,
No jak masz taki
No nie wiem.
nie wiem, jak chcesz zwastować rolę na samym początku, no to to jest useless.
dzień, że nie chce ci się iść, to ten.
Bladii, kurwa.
No, masz leniwszy dzień, to śpisz w domu po prostu, co nie, bo zimno na dworze było, to nie chciało mu się nic robić akurat. O nie, on był straperem! Ja
O
Ale
cię
nie.
obserwator, mordo!
kręcę.
Mordo, obserwuję cię.
Ale go wyczailiśmy. To kto jest drugim podejrzanym, bo nie wiem już teraz, zgubiłem wątek. Kurde, nie wiem, kto teraz jest drugim podejrzanym.
<laughs>
Chyba może Mandy. Dobra, sprawdzimy Mandiego.
O, ale jestem podejrzany, wow.
A ty wiesz, że jak nie żyjesz, to możesz chodzić sobie duchem.
Wiem.
No właśnie, możesz nawiedzać innych od inne osoby generalnie, nie wiem, czy wiesz.
Uuu.
No.
Ale ci wejdę na chatę, Bladeuszu.
Nie wchodź mi na chatę, A B. Nie! A B, nie!
A, już jestem.
A B!
Wejdź się tutaj do łóżka.
Aha.
<laughs> Pierdzielałem ci się na chatę, już jestem u ciebie w domu.
Haha. Nie tym razem. Patrz, kolejna interwencja z sukcesem chyba, co nie?
No i teraz nie wiesz, kiedy wyjdę.
No, kurde, za każdym razem. Dobra, co się wydarzyło?
Umarłeś, Bladii, w nocy?
Nie, nie umarłem, ale Brok umarł. <laughs>
Dobra, ja użyłem, ja użyłem apteczki, ale już wiem, że apteczką nie jestem.
Hmm. Kto użył apteczki?
Ja.
Ponoć kiełbasi.
Kiełbasin. Czyli wszystko wskazuje na
Hmm.
Ponoć gotowy.
banka. Ciekawe.
A, poczekajcie, dobra.
Tylko czemu wszystko wskazuje na banka? Wychodzi na to. Banek?
Ja bym chciał powiedzieć, że wiem coś, czego nie wie nikt i mogę kogoś sklirować.
Mhm, jesteś impostorem. O, no.
No, kogo możesz skillować?
Nie będę mówił, kogo mogę sklirować.
No to mogę, kogo że nie możesz. To
Ej, może zagłosujmy
Pana,
teraz powinniśmy chyba.
na banka, bo jest najbardziej podejrzany. Co wy na to?
Dobra, głosuję na niego.
pana, niebies pana niebieskiego mogę sklirować, ale chcecie, głosujcie na mnie, śmiało.
Ej, nie mogę zagłosować.
Nie. Poczekaj. Po...
Mam, mam taką rolę, że mogę raz kogoś sklejmować.
Co? Nie ma takiej roli, Banek.
Jest, jest.
Nie ma. Nie no, skoro Kiełbasin...
Jest.
A Kiełbasin, bo ty jesteś fake medykiem, tak, Kiełbasin?
Oczywiście, że jest.
Ja szalony jestem, no.
A, no dobra, to zagłosujmy na bankę w takim razie.
Bo na początku chciałem jeszcze Karygodę, chciałem uzdrowić.
Zakończmy tą farsę.
Ej, jak to?
Wiesz co?
Poczekajcie.
Ej, klikam głosuj i nie mogę zagłosować na Bamka. Pojawia się i znika napis po prostu.
A, bo Banek ma taką umiejętność jak zamglenie.
No.
To się nazywa, co nie?
<laughs> Zamglenie.
I wtedy czasami w tajemniczych okolicznościach nie można. No, generalnie sprawa wygląda tak, Mandy, że nie wiem, co chciałeś zrobić tej nocy, ale nie pozwoliłem ci wyjść z domu.
No, ale nie żyjesz po tej nocy.
<laughs> Co mówisz?
No, ktoś umrze po tej nocy.
A, ty nie pozwoliłeś mi wyjść z domu.
Ta, nie pozwoliłem Mandy wyjść z domu. Powiedziałem, Mandy, nie tym razem, zostajesz na chacie.
Zdaniem, bardzo dobrze.
No.
Ej, nawet
<laughs>
A mimo wszystko Brok zginął, więc albo
skipnąć nie mogę, coś się zbugowało.
No, więc ja wiem, że jak byłeś u mnie na chacie, to jesteśmy clear.
zadwał, zadławił się własnym posiłkiem. No generalnie prosta sprawa, no. Banek teraz poleci,
Albo kiełbasin.
Też.
a w gorszym przypadku Kiełbasin, no ale jak Kiełbasin, to ja wtedy pójdę do niego i powiem do Kiełbasina, nie
No ja jestem szalony, nawet zagłosować nie mogę. Nawet pominąć nie mogę.
No, taki szalony.
wychodzisz z tego, z tego domostwa. Tak mu powiem.
<laughs> Wtedy tak.
Taki szalony właśnie.
No.
Mm.
No nic, zobaczymy, kto
Dobra, jeden
Ej, Bamek,
zwycięży w tym
głos.
zagłosuj na siebie ode mnie.
chorym głosowaniu.
Bamek,
Co nie?
Nie no, czemu mam na siebie głosować?
zagłosuj na siebie ode mnie.
Czemu mam na siebie głosować?
No właśnie, Banek może jeszcze decyduje się, na kogo zagłosować, co nie?
No bo ja nie mogę.
Ja pomijam.
Jak to?
<gasps> O nie, Banek jest zbyt potężny, on ma pominięcie. Niewiarygodne. No to koniec, Kiełbasin. Ma pominięcie.
<laughs> Papa kiełbasin.
O nie.
Ej, dobra, apteczki się
Nie! Jeśli on ma pominięcie, nie mamy teraz opcji, żeby go powstrzymać.
<laughs> Myślę, że macie.
Nie mamy jak.
<laughs> Nie, nie wytrzymam. Ale się wczuł.
O, wow.
Pan policjant.
Haha!
O wow.
Dzień dobry.
Prawość! Dzień dobry, panie policjancie. Haha, prawość!
Dobra.
Dzień dobry, panie.
<laughs>
<laughs>
Ja niby skreśliłem
Co?
Uszan
Przychodzi policjant.
Bladiego.
uszanowanko.
Dzień dobry, panie policjancie.
A bo ja do siebie mówiłem.
Bladii się, Bladii się w lusterku zobaczył po prostu.
<laughs> Dokładnie, w lustrze się zobaczyłem. Dobra, powstrzymałem, powstrzymałem banka przed mordem dzisiejszej nocy.
Uszanowanko, panie policjancie.
No to chyba wiadomo kto.
<laughs> To co, głosujemy na banka?
O, mogę zagłosować.
Czy nadal jest?
Nie wytrzymam.
Kiełbasina to już kiełbasin jest.
To.
Niestety, Banek, zostałeś złapany za gorącym
Kapuś.
Kapuś.
Za sześćdziesiąt.
uczynku. Myk!
Nice.
Prawość zwyciężyło!
Były te same klasy co ostatnio.
Najlepsze, że był Bladii polityk i dwóch szalonych.
O, Mandy był jeszcze szalony.
Nie, Bladii?
Było dwóch szalonych i dwójkę zostaliście.
<laughs> Oj, dwóch szalonych było, kurde. Nieźle.
A tu
Jest
Jaka jest neutralna rola?
proroka nie ma.
jedna losowa, no, a jedna neutralna jest, więc będzie, będzie, będzie dosyć grubaśnie.
Dobrze. Zaczynamy.
Głosowanie rozpoczęcie. Kto ma być? A kto daje w ogóle bycie tym administratorem? To coś daje?
Nic nie daje.
Wiesz co, ty po prostu udzielasz głos nam na Discordzie.
Możemy dać pomiń i
Tego.
Tak, no w sensie...
będzie losowo.
To jest jedynie kwestia tego, wiesz.
Znaczy tu chodzi o to, że tak, tak żebyś zarządzał grą, po prostu rozgrywką.
Tak, tak.
A, to spokojnie, ja zawsze zarządzam
To pomiń.
A tutaj
tymi.
To Bladii.
raczej nie ma.
Bladii.
Pomiń brzmi
Ja jestem
Dałem
jak
najbardziej...
Karigodzie.
idealny kandydat.
O nie, jednak argentyński Karigoda
O, Karigoda.
Mamy argentyńskiego
został.
<laughs>
On jest, on jest zbyt ten.
moderatora.
Dobra, zobaczymy, kto teraz będzie chciał ten coś zrobić.
Noc jest.
No ci.
Ej, czy, ej, czy ja słyszę coś u mojego sąsiada Eybiego?
Cisza nocna.
Jakieś dziwne za- zawieruszania są.
O.
Nasłuchiwać, Bladii, musisz nasłuchiwać, no.
Coś tam się dzieje chyba.
Ale powiem ci, że ja też coś tam słyszę z okna.
No. Zawsze u Eybiego jakoś głośno jest.
Mówisz, że słyszysz? O nie.
Wyjdź z domu. <laughs> Haha, nie tym razem. <laughs> Najlepszy policjant Bladii. Z sukcesem go znowu zatrzymałem.
Co robiłeś, Ebi?
Dobra, co się stało?
K S.
<gasps> O kurde!
<laughs> Kurwa, się chyba minąłem z kimś.
Kurde.
O!
Ja nic nie zrobiłem tej nocy, bo
Cholercio.
<laughs>
zostałem zatrzymany.
O nieznany!
Uuu.
O!
Oj, oj, oj.
Uuu.
O!
Ej, jak to jest, jak się...
O nie, tylko nie lekarz!
O nie.
Jak to
My jesteśmy
Ej, dobra,
jest, jak się odwiedza tą samą
skończeni.
słuchajcie.
osobę?
Ej, musimy strzelać w kogoś.
Jeszcze raz, co mówisz?
Jak się odwiedza tą samą osobę, to się nie, nie spotyka na przykład z mordercą?
Czyli co dwie osoby umarły, czyli dwo-, dwóch morderców musiało teraz zabić, tak?
Mhm.
Tak.
Tak, więc teraz kolejna fala będzie dwóch i koniec gry, co nie będzie
Dobra,
Ja, ja
Ale pamiętaj, słuchaj,
nie, nie, nie,
mam pytanie do
słuchaj, cicho, cicho, pamiętaj, że
jaki...
Bladiego.
jest trzech zabójców.
Ja zostałem
Jaki
Bladeuszu.
zatrzymany przez
koniec
Trzech jest zabójców.
policjanta.
gry? No przecież nie będzie żadnego końca gry.
Bladeuszu, opowiedz, co robiłeś.
Ojeju, czego nie robiłem, ale nie zabijałem, no. Najgorsze,
Ale co, no to co, u kogo
Tak.
najgorsze jest to...
byłeś?
Uff, nie ma, no było Eybiego byłem, no co ci mam powiedzieć, no.
Właśnie, oszukujesz, oszukujesz, bo właśnie
No i co robiłeś u mnie?
No przyszedłem go, przywitałem się, co nie,
pałowałem Eybiego.
Aha, czyli jednak kłamie!
pogadałem z Eybiego. No generalnie A B nie zabił tej nocy, no muszę przyznać, no.
Wiesz co? Bladii kłamie.
Brutalnie powiem, że nie zabił A B tej nocy.
Dobra.
No jak Bladii kłamie?
Dziwne, ale A B jest niewinny.
W takim razie ja poprowadzę.
Mam, mam pałę policjanta.
Dobra. Bladii był u Eybiego. A B był zblokowany przez policjanta.
I nie było Bladiego Eybiego.
Z tego, co uważa Bladii. Mówimy tylko o tym, co uważa. Gdzie Gorni był w tej rundzie?
Może, może Bladii jest szalony.
Gdzie ja byłem?
No, co w tej rundzie wyprawiałeś?
No w sumie powiem ci, że taka porąbana akcja, no. Byłem u Bamka i ukradłem mu rolę. Dlatego on jest
Aha,
Okej, okej.
nieznany.
i dlatego on nie żyje.
Czekaj,
A,
Dlatego jest nieznany.
Kiełbasin, ale
czyli jesteś...
Dlatego
I życie chyba też
jeżeli...
jest co?
mu kradłeś po drodze.
Czy jest martwy?
No właśnie.
Czy jest martwy dlatego, że co? Że go zabiłeś?
Ukradłeś mu życie chyba.
Ja mu rolę,
Tak to działa, Gorni?
Nie, tak to nie działa.
ja mu, ja mu rolę ukradłem, byłem neutralną rolą
Ktoś musiał go zabić.
Kiełbasin, ty pałowałeś
kradnącą y, rolę inną,
Ale czy ta neutralna
Bladiego? Czy
innego gracza.
postać
Eybiego?
Ejbiego, Ejbiego i nie było Bladiego tam.
zabija? Gorni?
Byłem,
Ale to tak nie działa, Kiełbasin.
No.
ja byłem neutralną rolą
Jak to działa?
Nie wiem, ja byłem u
kradnącą rolę innego gracza.
Ale cię zabijasz w tym momencie kradnięcia.
Mendiego. Ja byłem Mendiego podglądać.
Ty po prostu zboczyłeś Eybiego.
Ja byłem
Teraz,
A kto cię
Mendiego
teraz nie mogę podejrzeć mojej
zatrzymał w nocy?
podglądać i ten, i, i nie widziałem mordercy.
roli, bo mam inną.
Więc to chyba tak nie działa.
Wiesz co? Chyba każdy był Ejbiego. To Lisu nie był nigdzie
Dobra, powiem wam
<laughs>
i tyle.
tak.
Każdy był, impreza była, robiłem.
Powiem wam tak. Jeżeli Kiełbasin faktycznie jest policjantem i nie kłamie, to Bladii jest seryjnym mordercą.
Nie, to w takim znaczy kie- kiełbasin kłamie.
Nie, nie, ale Gorni, ej, ale Gorni jak kradnie rolę, to już jest niebieski, to wiadomo.
O.
E, jestem śledczym i podpatrzyłem, że Bladii musi być policjantem albo śle- e, mordercą, a skoro Kiełbasin jest policjantem, no to...
Więc no. A, albo jest, ej, ale pamiętaj, że jest szalony jeden.
Ale ja jestem, no ale to, w, to w, albo w drugą s-
O nie, nie zagłosowaliśmy.
Pamiętaj, że jest jeden szalony, nie?
No też prawda.
To w takim razie pójdziemy tej nocy do Kiełbasina. I zobaczymy, czy faktycznie. Nie, nie będę mógł wyjść tej nocy. No. Zaraz zobaczymy. Kiełbasin? No właśnie. Mam nadzieję, że to nauczy go trochę szacunku do policji. Tutaj, króciutko go wyjaśniłem troszeczkę. Nie będzie mi tutaj mordować moich towarzyszy. Oj, nie będzie. Kurczę, wy- policja wyjaśnionet.
O.
Oho.
Oho.
O, nie ma lisa.
To zginął Lisu, zginął.
No pięknie.
Ej, dobra. Ej, kto był u mnie w nocy?
O nie.
No właśnie, kto był u
Ko
No właśnie, Bladii był u mnie.
ciebie w nocy, Kiełbasini? No
no, Bladii był.
Czyli Bladii był u mnie,
właśnie.
<laughs> Kto inny jak Bladii tam był.
a policja mia... Ej, policjant ma priorytet, czyli jestem szalony, szalony. Więc to na pewno to nie jest Bladii.
Albo jesteś zdrajcą,
Czekaj.
Znaczy, ale jeśli Bladii jest policjantem, no to ty Kiełbasin tak to kłamałeś w pierwszej rundzie, że ty
Kiełbasiński.
No właśnie,
byłeś u mnie.
Czekaj, bo...
bo ja by, u mnie jest, jestem policjantem, nie? I byłem u Ejbiego niby.
Albo zabiłeś, jesteś tak naprawdę
Ale właśnie
Aha.
zabójcą, no.
Albo kłamiesz, powiedziałeś, że ktoś u mnie był jakiś policjant i
policja ma priorytet.
Kłamiesz w żywe
zacząłeś
To ja
oczy.
fejkować.
byłem.
Gorni, powiedz mi, czy jak ty kradniesz
No to, no jak, mo jak mogłem
Dobra.
rolę, to zabijasz?
jestem policjantem?
Ale wiesz co, jeżeli jestem szalony, a Bladii jest policjantem,
No właśnie nie wiem, teraz nie mogę podejrzeć tamtej roli, bo mam pytajnik na niebieski.
Hmm.
a Gorni ukradł rolę, czyli jest niebieski, to we trójkę jesteśmy, no clear i została reszta.
Czyli wychodzi na to, że
No, no nie
No czekaj.
największy...
powiedziałbym Kiełbasin, że jesteś niewinny.
To tak, do, wszystkie dowody wskazują albo na kiełb, kiełb, kieł, Kiełbasina, albo ka argentyńskiego Caritsona.
Nie, no właśnie.
Czekaj, ale czekaj, Kiełbasin, bo teraz nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem jakby y, te, teraz byłem u Bladeusza
Karygot, co robiłeś? Bo ja się wybroniłem. No.
Tak.
E, a w poprzedniej rundzie byłem u Mendiego i dlatego też się zastanawiam, dlaczego mówisz, że nie widziałeś kogoś.
Ale co ty, Karigoda, robiłeś u mnie?
U ciebie, mój drogi, byłem i oglądałem, e, czy rzeczywiście jesteś tym. I masz, masz do wyboru albo obserwatora, albo właśnie policjanta.
Wiecie co, jest taka kwestia, że ktoś...
O. Jest taka kwestia, że jest dwóch policjantów.
Wiecie co? Nie, nie, nie. Nie, jest taka kwestia, że nie wiadomo, czy Gorni, nie zajmując klasy, nie zabija osoby, bo jeśli zabija, to...
Przecież na początku dnia, na początku dnia powiedziałem, że co robiłeś u Kiełbasina.
Może być.
Wi- Widziałem, że tam byłeś.
Dobra. Karigoda powiedział, że już mam rolę. Albo policjant zielony, albo obserwator zielony. Czy czerwony.
Nie, nie powiedziałem o tobie.
O kim?
Mówiłem o Bladim.
Pierwszy, w pierwszej rundzie był double kill, a ja zostałem
A, Bladim. To Bladii jest
W pierwszej,
zatrzymany, czyli albo
policjantem zielonym.
w pierwszej, w pierwszej rundzie, w pierwszej rundzie byłem u Mendiego i był medykiem albo policjantem czerwonym.
Kiełbasina, albo Bladiego. Nie no, ja wierzę bardziej Bladiemu, że on jest policjantem, jeśli Karigoda go sprawdził.
Ale może argentyński Karigoda leci w ch...
Dobra.
Ja nie wiadomo. W
Nie, ja,
Nie, wiesz co?
sumie.
ja bym poszedł na Kiełbasina w tym przypadku.
Nie wiem, to jest i A B i Gorni, wiecie? Bladii na sto procent jest
Gorni, ukra-
Gorni.
policjantem, Karigoda
Gorni mógł ukraść rolę, bo to by
Gorni mógł rolę.
był...
Bladi,
pasowało. Ja bardziej się zastanawiam, czy kradnąc rolę, może ten, czy kradno, kradnąc
Ej.
mi się zdaje, że to Kiełbasin, Kiełbasin i A B może być i miał alibi w pierwszej rundzie, że...
rolę może... No bo jeśli Gorni go...
Nie no, wy... Dlaczego? Mówiłem wam od początku, mówiłem od
O, był
No był
początku.
szalony.
szalony. Kurczę, Ejbi tak mocno przycisnął, kurczę, no niedobrze. Teraz mam dylemat, szczerze mówiąc. Chyba że Gorni ukradł impostorską rolę? W ogóle to możliwe, żeby impostorską rolę ukraść? Ale mam zagwozdkę. Dobra, spróbujemy jakoś tak... No spróbujemy Karigoda podtrzym pod, powstrzymać. Patrz, nie wychodził. Ciekawe, że nie wychodził tej nocy Karitson. Czyli zostanę zajebany przez Ejbiego chyba. Kurde, jednak widzicie, nie wyszło.
Czy mi się wydaje, czy zostałem na dwóch impostorów?
Witaj, Gorni.
Ej, chciałem ten, chciałem sprawdzić, czy da się A B'ego zabić, ale nie zdążyłem.
A wow.
Czyli jednak źle zrobiliśmy.
Witaj, Gorni, znowu się zobaczyliśmy.
Kiełbasin był. Kurde.
Kim jesteś, Gorni? Co robiłeś tej nocy?
Myślałem, myślałem pod koniec.
Co robiłeś tej nocy?
Pod koniec myślałem, że
Powiedz nam.
Podglądałem Ejbiego u Bladiego.
to może być Karitson, no.
I jak ci się podobało?
No pięknie. Mi się zdaje, że nie byłeś tam.
Jak nie?
Mi też się tak wydaje.
Ej, kto wydał trzeci głos na mnie wtedy?
Kurde. Mogłem jednak na Ejbiego, bym go powstrzymał.
Nie wiem.
Bladii.
Serio? A skąd? Wy streama oglądałeś?
No nie wiem. A to w sensie, no ja zagłosowałem, Karigoda.
Nie no, jakby...
Co za propozycja?
No dałem na ciebie głos, ale kurde, nie, aż mi się nie chciało wierzyć, że było dwóch.
No ale to takie głupie było, ja się wytłumaczyłem idealnie.
No wiem, że się wytłumaczyłeś. No dobra, zrąbaliśmy tą rundę, no wyszło im.
Ej, nawet, nawet fajne alibi miałeś, A B, na sam start.
Oj.
Ale szalony,
Mogłem, mogłem
Ale jak to wyszło,
tak miesza.
poczekać i mi się...
że on zginął, faktycznie los neutralny zabrał mu rolę?
Nie, ja go zabił A B, a ja zabiłem tego
Ej, by the way.
Nie, nie, nie,
drugiego.
Ale nie mógł A B go zabić, bo ja zablokowałem go pierwszej nocy.
ja nie zabiłem. Właśnie chyba, chyba właśnie Gorni, Gorni zabił, zabił chyba Bamka przejmującego rolę.
A, kur... nie było alibi.
Tak mi się wydaje i przez to, że on zabił przyjmując rolę, to mi się wydaje, że przez to ja zgłupiałem po prostu, bo...
Właśnie, wiesz co? Ale nie, Gorni nie zabija.
Gorni kradnie
To dlaczego, jak on mógł, to jak zginąć Banek, to Banek.
Nie, złodziej jest napisane, że złodziej zabija namierzonego gracza i rolę.
Tak, czyli widzicie, dlatego ja miałem taki mętlik, bo, bo ja zablokowałem A B'ego i ja myślałem, że A B jest czysty, no bo skoro dwa kile, a ja
Tak, tak, tak. tak.
No ja też, no właśnie, ja wykorzystałem tak,
zablokowałem A B'ego i tak, no widzicie, no.
Próbowałem zwrócić uwagę, że jest trzech zabójców.
Ale złodziej działa tak, że jak
No właśnie, bo Gorni, ty byłeś niekonkretny.
E, Lisu, możesz mnie dodać.
Pytam się, trzy razy Gorni się pytałem, czy ty z- zabiłeś tą osobę, a ty nie wiem, albo nie ten.
No. Ale Bladii, posłuchaj, bo jak
No.
Czy...
jest złodziej, nie? I jak złodziej już wykorzysta tego killa, że już kogoś zabije,
No.
Kurwa, kliknąłem.
to on w ten sposób się zmienia w niewinnego już.
No tak.
No wiem, ale ja Gorniego, ja Gorniego nie oskarżałem, tylko
Który jest niewinny.
No chyba, że zabije zdrajcę.
pytałem się trzy razy, czy Gorni zabił osobę, jak kradnąc mu rolę.
Właśnie nie wiedziałem, czy ta rola zabiła, czy ktoś innego zabił.
A Gorni mi nie mógł odpowiedzieć, a powinieneś przeczytać swoją rolę i dowiedzieć się,
No
Nie wiem, czy
czy możesz.
powinieneś się przeczytać, no.
neutralny na tyle, na tyle ludzi jest nie za dużo.
Nie no, jeden neutralny jest git.
No ale zobacz, jest, co jest
Już jest dziewięć osób, więc...
Nie,
bombardowiec?
Dodaj jeden
myślę, że neutralny
Co robi bombardowiec?
dobra rolę.
dziesięć, no.
Czekaj, możesz możesz zadać nocy.